Jak widzicie, my dzisiaj gramy w Tom. My Talking Tom. Hej, Tom. Aha, jesteś głodny. Okej, idziemy do bedroom. Bedroom. <laughs> A, dostaniesz. O kurde, zasłoń się. <laughs> Okej. Okej, to teraz chcesz do pokoju zabaw. Posmyraj mnie, proszę. W pokoju i tak się kończy dzień Toma. Zaraz wracam. Jakie imię dać Tomowi? Podobny on w ogóle jest do Binka, więc damy imię mu BINEK. W ogóle dostałam hełm wikinga. Nie wiem, czy to widać. Czy ostrość jest dobra? O Boże, jakie tu są te dziwne skórki. I my sobie weźmiemy jakiś ciuch fajny. Y, Tą czapkę <laughs> musimy zdjąć. Bo ta czapka tu nie może być. Ściągamy tą czapkę. Bierzemy jakiś, nie wiem, Android? Aha, Android. Koszula nocna, nie, nie. O, ja bym chciała to na przykład. To jest słodkie, to jest przepiękne. Dobra, to ja idę na przykład do salonu z kotkiem naszym i zaraz wracam. On nas przed chwilą poprosił o głos i nie wiem, czy on mnie słyszy. O, robota jakiegoś rozwaliłam, dobra. Mm. Okej, to ja może go pobiję. Say what? Czemu on ma czerwone oczy?
Jestem Tom.
Hmm, Tom, czemu masz takie, taki słodki głos?
Bo cię nie lubię.
Aha. Okej. Okay. Tom, przepraszam. Dobra, y, może... Może cię posmyram, o.
Halo, Tom!
Halo, Tom?
O, przestał, przestał, przestał mi odpowiadać, to znaczy, że jest normalny. Dobra, to jest creepy. To jest creepy. O Boże, reklama zaraz wraca. Tomowi się zachciał kupę, o. Teraz można go umyć na przykład. O Boże, nie! Nie! Gąbka! Może dzisiaj jeszcze zagramy w inną grę. No, ale moje filmy zawsze są krótkie, więc no.
No ale moje filmy zawsze są krótkie, więc no.
Tom, przestaniesz po mnie powtarzać? Dobra, yy, przechodzimy do kuchni. O Boże, Tom, przepraszam, niechcąco.
O Boże, Tom, przepraszam, niechcąco. Zdaj.
Okej. Jakiś a- achievement. Ja to pewnie muszę kupić. Co tu jest? O Boże, nie chcę. Co? No nie, nie, no widzowie. Jakby co, to możecie sobie ten kawałek przewinąć. Bo to jest głupie. O. Mam nadzieję, że wam filmik się spodoba. A może teraz zagramy w jakąś grę w sumie. No dobrze, w piłkę. A mówicie... A wszyscy mówią, że dziewczyny nie umieją grać w piłkę, a tu co? A samą buja se strzelił. Ledwo się co rusza w ogóle. Tom strzela bramkę, Tom strzela bramkę, ajajaj. Samobuja se strzelił. Henk. Henk się strzelił samobuja, Boże, co za emocje. Prawie samobuja strzeliłam. Boże, nic nie widzę. <laughs> Jakie to jest głupie. O Boziu, jest, you win. Ben! Gadający Ben. Jeżeli chcecie, żebym zainstalowała gadającego Bena, zostawiajcie łapeczki do góry. I subskrybujcie mój kanał, bo już niedługo będę nagrywała live, jak tak dalej pójdzie, że mam tyle subów. No i łatwo. Kurde.
Lamus. Jest. Jest. To teraz gramy w to, bo chcę odblokować tą skrzynkę na górze. Co to jest? Aha, okej, już. Spadłam, ale wygrałam. O, to jest fajne, ja w to kiedyś grałam. Jak byłam mniejsza. No i rozwaliło się. Pięknie, no. Teraz w tą kulkę. No dobra, może jest jakaś afera, ale nie jest to chyba aż tak przeklęte, nie? A, nic nie trafiłam. Popatrzę się w kamerę. Ta, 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 ta. Mam nadzieję, że ktoś polubi chociaż ten filmik. I mam nadzieję, że to będzie hit mojego kanału. Jakby co, jak będzie zła jakoś, to nie hejtujcie mnie w komentarzach, proszę. O, wychodzimy, bo już następne. O Boże, tak. Pa! A teraz? Nie, tylko nie ta gra. Najgorsza gra ever. No, ja nie umiem w to grać. Od nowa. No, najgorsza gra ever. Ale dla was wszystko. <laughs> Nie hejtujcie mnie w komentarzach, błagam. Może ja zatrzymam, wytnę wam to, a ja to przejdę. Przykro mi widzowie, ale mój rekord to dwie kolumny. Teraz akurat jest jedna, ale no, rekord to dwie kolumny. Niestety nie umiem w to grać, ale mam nadzieję, że coś się uda zrobić. No tak jak mówię, najgorsza gra ever. No niestety, może później mi się to uda przejść. No, ale Tom nadal jest zdenerwowany. Może to dlatego, że nie udało mi się tego przejść. Dobra, udało... <laughs> udało mi się go uspokoić. No dobra, ale idziemy spać, bo jak widzicie ma mało tego. Co jak będziemy go tak...
Przestań! Daj mi spać!
Okej. A jeżeli jeszcze nie należycie do najbardziej słodkiego i kociego teamu na całym YouTubie, to szybko kliknijcie łapkę lub suba. Zapraszam na moje shortsy i mój drugi kanał J Lego Ninjago.